Palczak madagaskarski, czyli upiorne chujstwo z Afryki. Muszę sam przyznać, że nie wiem, <laughs> czy jest paskudny, czy przesłodki. Trochę tak jakbym widział pizzę z ananasem. Niby pizza, więc jej! Natomiast z ananasem, więc... Eee. Palczak madagaskarski nazywa się też ajaj, co się wydaje bardziej semantycznie odpowiadającą nazwę, bo gdybym go spotkał w lesie, to bym właśnie stwierdził ajaj, co tu się odjebało. I chociaż wygląda trochę jakby kot został przeruchany przez nietoperza z Downem, no to należy do rodziny lemurów. Natomiast w rodzinie lemurów jest tym kuzynem, z którym masz się pobawić i który wcale nie jest dziwny. Palczaki madagaskarskie głównie funkcjonują w nocy, no ale co się dziwić z tą kurwa facjatą bezdomnego uzależnionego od fentanylu. Też bym się nie pokazywał za dnia. Mają bardzo specyficzne paluchy, w tym bardzo długiego faka, którym stukają w drewno i za pomocą echolokacji wysłuchują, czy są w drewnie jakieś korytarze, a w nich larwy. I potem wygrzybują tym kurwa paluchem grzebaluchem. Z dziwnych rzeczy mają też dwoje sutków przy fiutku. Hmm. Czemu? Bo, bo kurwa palczak może. Aczkolwiek na miejscu dzieci palczaków uważałbym za który cyndzel ciągnąć. Mają zazwyczaj tylko jednego potomka, bo ewolucja stwierdziła, o, trochę spierdoliliśmy sprawę z tym produktem i należy go wycofać z półek. Ale i tak już są prawie na wymarciu ze względu na lokalne przesądy. Lokalsi uważają, że jeżeli spotkasz palczaka i wskaże na ciebie tym kurwa paluchem, to masz przejebane i umrzesz niedługo. Nie dziwię się im, bo no, wygląda to zwierzę trochę jak z horroru. Zresztą zobaczcie sami.
Kiedy zwykły dzień staje się koszmarem.
Ajajaj, ajajaj, palczak idzie.
Uspokój się, Oskar. Zaczynasz wariować.
Jak mam kurwa nie wariować? Pokazał mi środkowy palec, kurwa. To raczej nie znaczyło miłego dnia. Wyglądało tak, jakby mi tym paluchem chciał zbadać prostatę. To tam.
Tu ajaj.
Jak jajaj.
Będziesz mówił z bólu ajaj.
They came back. They didn't stay dead.